Ta formuła zakłada y, na przykład udział ekspertów, którego nie było wcześniej. Będzie, będą trzy y, grupy pytań od ekspertów.
Kto zacznie ten, właśnie tę rundę pytań?
Jednego, tak, no jednego ujawniliśmy, to Rafała Brzoskę. Pozostałe pytania od ekspertów będą dotyczyć służby zdrowia i praworządności. Dzisiaj w trakcie dnia będziemy informować, kto ma być tym ekspertem. Też to tak trzymamy w jako pewien rodzaj niespodzianki i takiego podgrzewania trochę zainteresowania, żeby, żeby zwrócić uwagę na, na, na to, że ta debata ma trochę inny charakter i też jest przez to dużo bardziej merytoryczna. No ale będą pytania od, zadawane przez widzów, no, można głosować, wybierać te pytania. Także jak Państwo wejdą na nasze social media, to, to jest szansa jeszcze na wybór pytania. Jeżeli chodzi o pytania ekspertów, to jest gospodarka, służba zdrowia i praworządność. Tak? Natomiast pytania widzów są z zakresu kryzysu demograficznego i wolności słowa. Natomiast pytania wzajemne, bo będzie taka trzecia grupa pytań, to jest Polska w NATO, czyli no, można powiedzieć, że kwestia bezpieczeństwa, polityka migracyjna i rozwój Polski. I to jest ta trzecia grupa i na końcu każdy kandydat będzie mógł podsumować, podsumować tą, tą, tą debatę.
Tak. Trzeba.